Fundacja Autyzm bez Tabu to organizacja, która wspiera dzieci i młodzież z autyzmem, oferując kompleksową pomoc w zakresie terapii, edukacji i integracji społecznej. Działa na rzecz zwiększania świadomości o autyzmie oraz eliminowania barier, które utrudniają osobom ze spektrum pełne uczestnictwo w społeczeństwie. W ramach działalności fundacja prowadzi Ośrodek Rewitalizacji ORDA, nowoczesną placówkę terapeutyczno-edukacyjną, która zapewnia profesjonalną diagnozę oraz indywidualne wsparcie dla podopiecznych. Dodatkowo fundacja organizuje różnorodne programy edukacyjne, warsztaty i wydarzenia, które pozwalają na lepsze zrozumienie autyzmu oraz budowanie wrażliwości społecznej. Fundacja jest dostępna na wirtualnej mapie porad. Wspiera, pomaga i edukuje. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.autyzmbeztabu.pl. Materiał promocyjny przygotowany został w ramach realizacji projektu Świadomy Obywatel – Prawo do porady.